Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak założyć konto w Alior Banku. Żeby to zrobić, przechodzimy koniecznie do linku, który umieściłem w opisie tego filmu, bo wtedy właśnie wyświetli Wam się ta konkretna oferta. No i tutaj macie wyszczególniony szereg bardzo ciekawych korzyści. Myślę, że warto się z tym wszystkim zapoznać. No i jeżeli już to zrobicie, no to po prostu klikacie przycisk załóż konto. No i teraz tak, otworzy nam się taki wniosek. Jeżeli chcemy otworzyć konto w Alior Banku, no to musimy sobie właśnie te dane uzupełnić. A zatem wpisuję swoje imię, następnie wprowadzam swoje nazwisko, prawda? Następnie wprowadzam numer PESEL, teraz podaję adres e-mail, no i jeszcze wprowadzamy nasz numer telefonu. Oczywiście część tych danych celowo zakryłem, aby ich nie upubliczniać. No i teraz klikam tę opcję, potwierdzam, że bank przekazał mi informację o przetwarzaniu danych osobowych przez Alior Bank. Wyrażam zgodę na kontakt telefoniczny w celu przedstawienia oferty, o którą wnioskuję. Warto oczywiście zapoznać się z tą klauzulą, no i teraz klikam przycisk dalej. Teraz na telefon otrzymacie po prostu kod S M S, kod weryfikacyjny, należy go sobie tutaj odpowiednio wprowadzić i klikamy przycisk potwierdź. No i teraz sobie zaznaczacie właśnie, którą kartę chcecie do konta. Ja sobie zaznaczę tutaj kartę debit Master zbliżeniową. Następnie zjeżdżamy sobie nieco niżej. No i tutaj możecie sobie wybrać jakieś dodatkowe produkty. Oczywiście jeżeli tego chcecie, to można sobie zaznaczyć lub też nie zaznaczać tej opcji. No i wprowadzamy sobie kod promocyjny. Zaznaczam sobie tę opcję i wprowadzam tutaj kod bonus tysiąc. Klikam przycisk zatwierdź. Jak sami widzicie, ten kod jest dostępny, a zatem teraz klikamy przycisk dalej. No i tutaj macie różne opcje na podpisanie umowy. Możecie skorzystać z aplikacji mObywatel na swoim telefonie, jeżeli oczywiście taką macie. Możecie skorzystać z wideo selfie w aplikacji Alior Mobile w telefonie, wykonać zdjęcie dowodu osobistego, no i nagrać taki krótki filmik swojej twarzy i głosu, aby po prostu potwierdzić swoją tożsamość, lub można kliknąć opcję pokaż więcej sposobów podpisania umowy. No i można na przykład przelać sobie pieniądze z innego banku, jeżeli takie macie, lub po prostu zweryfikować to za pomocą profilu w innym banku. No ja sobie wybiorę może opcję mObywatel, zjadę sobie niżej i klikam przycisk dalej. Teraz musimy wprowadzić swoje dane adresowe, wprowadzamy kraj, będzie to Polska, następnie kod pocztowy. Po wpisaniu kodu pocztowego automatycznie uzupełniona zostanie miejscowość. Następnie wprowadzamy ulicę, Jarzębinowa, zjeżdżamy sobie niżej, wprowadzamy numer domu, i numer lokalu, jeżeli taki istnieje. Następnie zjeżdżamy sobie niżej. Jeżeli adres zameldowania jest taki sam jak adres zamieszkania, no to zostawiacie sobie tę opcję zaznaczoną. Jeżeli jest inny, no to po prostu wybieracie sobie opcję mam inny adres zameldowania lub jeżeli nie macie adresu zameldowania, no to wybieracie sobie tę opcję. No i teraz adres korespondencyjny, czy jest taki sam jak adres zamieszkania, czy jest inny, no to jeżeli jest inny, no to sobie zaznaczacie tę opcję, mam inny adres korespondencyjny. U mnie te adresy są takie same, dlatego klikam przycisk dalej. Teraz wprowadzamy sobie serię i numer dowodu osobistego, następnie wprowadzamy datę wydania tego dowodu osobistego, następnie zjeżdżamy sobie niżej, wprowadzamy datę ważności dowodu osobistego, wprowadzamy kraj urodzenia, w tym przypadku będzie to Polska, wprowadzamy miejsce urodzenia, wprowadzam Poznań i klikam przycisk dalej. Teraz wprowadzacie oświadczenia i zgody wymagane przepisami prawa, wprowadzacie źródło wpływów na konto, w tym przypadku będzie to wynagrodzenie. Składacie odpowiednie oświadczenia dotyczące rezydencji podatkowej. U mnie to będzie mój kraj rezydencji podatkowej to Polska i nie mam dodatkowych krajów rezydencji. Zaznaczam opcję tak, zjeżdżam sobie niżej. No i teraz warto się zapoznać z różnymi zgodami i oświadczeniami. Zaznaczam sobie wszystkie zgody poniżej, zjeżdżam sobie na sam dół i klikam przycisk dalej. No i tutaj macie podsumowanie dotyczące waszych danych. Ja część tych danych celowo sobie zakryłem, żeby ich po prostu nie upubliczniać. Macie tutaj nazwę produktu, w tym przypadku jest to Alior Konto, macie rodzaj wybranej karty, debit Mastercard zbliżeniowa, macie kod promocyjny, w tym przypadku jest to bonus tysiąc. Tutaj macie różne dokumenty i regulaminy, z którymi polecam Wam się zapoznać. Koniecznie sobie to wszystko przeczytajcie. No i macie też różne zgody i oświadczenia. No jeżeli po prostu oświadczacie, że zapoznajcie się ze wszystkimi dokumentami, no to zaznaczacie tę opcję. Jeżeli akceptujecie dokumenty, zaznaczacie tę opcję. No jeżeli wyrażacie zgodę na zawarcie umowy zintegrowanej i podpisanie oświadczenia rezydencji podatkowej za pomocą późniejszego potwierdzenia tożsamości w procesie mObywatel, zaznaczacie tę opcję. No i po prostu wtedy klikacie przycisk przejść do weryfikacji tożsamości. No i sobie weryfikujecie swoją tożsamość w wybranej wcześniej aplikacji mObywatel. A zatem ja już kolejnego kroku nie będę pokazywał, ponieważ tutaj wiele zależy od tego, którą metodę weryfikacji sobie wybraliście. Jeżeli jest to w aplikacji mObywatel, no to po prostu sobie logujecie się do tej aplikacji i trzeba będzie potwierdzić sobie taką tożsamość. A zatem w taki sposób można założyć konto w Alior Banku. Jeżeli udało mi się Tobie pomóc, pamiętaj, żeby zostawić polubienie pod filmem i zasubskrybować mój kanał. A tymczasem to wszystko, do zobaczenia.